Dzisiaj jesteśmy w Paryżu, mamy piękne słoneczko, troszkę wiaterek taki chłodny, ale tak jakby ten wiaterek pomaga, żebym trochę ostygł. Myślę, że to może być zwieńczenie tej dalekiej drogi, jeżeli chodzi o świat futbolowy, jaki gdzieś tam tworzymy i kierujemy. Myślę, że w dobrą stronę ten sport. Ta gala udowadnia, że niepełnosprawność nie istnieje. I ten stres był i chyba nawet będzie i po. Jak w skrócie mogę podsumować te dwadzieścia cztery godziny, czuję się gwiazdą. Przyjechałem do pięknego hotelu, do pięknego miasta. Piękne powitanie poprzez naszą koleżankę tutaj z FIFA. Rano wywiad, sesja zdjęciowa. Także świetne uczucie. Ciężko gdzieś tam sobie wyobrazić to, co się dzieje, ale gdzieś na początku tej mojej przygody z futbolem powiedziałem, że zrobię coś pięknego dla tej dyscypliny. Dzisiaj jest tego nagroda, ale tak naprawdę no, nie myślałem, że aż tak to się gdzieś tam wyniesie w świat, że, że będzie mi dane stanąć, usiąść na gali FIFA Award i powalczyć o nagrodę Ferenca Puskasa. Także mega. Najpierw tu trzeba gdzieś podziękować Warcie Poznań, bo to zrobiliśmy razem, czyli w klubie Warta Poznań. Oczywiście reprezentacja Polski też ma w tym wielki udział, bo gdzieś tam ten, ten mój poziom po dostaniu się do reprezentacji też zaczął wzrastać i ogólnie środowisko futbolowe zasługuje na to, żeby być na tej gali i myślę, że dzięki tej nominacji ta rzesza kibiców wzrośnie i będziemy mogli się wszyscy razem cieszyć koniec końców.